Drodzy Państwo, jesteśmy w Kaliszu, w Autocentrum Lis. Jest to oczywiście salon sprzedaży samochodów. Przy mnie stoi najnowsza wersja Renault Clio. Z drugiej strony obok mnie ekspert, sprzedawca w tym salonie, Anita Karczewska. Anita, słyszałem, że ten samochód można kupić już za mniej niż 500 zł miesięcznie. Czy to prawda?
Tak, zgadza się. 499 zł miesięcznie.
I w tym jest serwis.
Oczywiście, jak najbardziej.
No to jest dosyć niesamowite, zwłaszcza, że o ile wiem, no, bo on wygląda mniej więcej tak samo jak no, ten wygląd Renault Clio, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. To jest chyba jeden z najpopularniejszych małych samochodów w Polsce. No ale powiedz mi, jak długo on już istnieje, ten model?
Od 30 lat produkujemy, teraz mamy piątej generacji już.
Piątą generację. No ale to powiedz mi, czy taki 30-letni model, taka 30-letnia konstrukcja to jest w stanie sprostać wyzwaniom dzisiejszego świata i oczekiwaniom klientów dzisiaj?
Jak najbardziej model, który został stworzony, aby sprostać oczekiwaniom. Mamy mnóstwo udogodnień, mnóstwo systemów, które wspomagają kierowcę, szczególnie już od najniższej wersji wyposażenia.
Rozumiem, ale czy to jest ciągle ta sama konstrukcja sprzed 30 lat?
Stylistyka utrzymana tak samo, natomiast konstrukcja zupełnie nowa.
A co z kolorami? Oprócz tego pomarańczowego macie jeszcze jakieś niespodzianki?
Oprócz tych, które były dotychczas, dodatkowo jeszcze mamy kolor niebieski.
A, no proszę. Wspomniałaś o systemach zabezpieczeń. Jakie systemy z tych najnowszych zostały zainstalowane w tym niedużym aucie?
Tak jak wspomniałam, w pierwszej wersji wyposażenia światła full LEDowe, co bardzo ułatwia jazdę. Poza tym systemy wspomagające kierowcę, takie jak asystent pasa ruchu, kontrola martwego pola czy asystent parkowania, którego wcześniej nie mieliśmy tutaj w takim modelu.
Nawet asystent parkowania.
Dokładnie.
Drodzy Państwo, samochód za 500 zł miesięcznie, zupełnie nowa konstrukcja, dwa nowe kolory, między innymi ten, który widzicie, szeroka gama zabezpieczeń, które czynią jazdę tym autem jeszcze bezpieczniejszą. No teraz pozostaje już tylko przyjść do salonu Autocentrum Lis w Kaliszu i umówić się na jazdę próbną. Zapraszam.